Cześć, witam Cię z tej strony Mateusz Balcerek, redaktor naczelny oceniamy deweloperów kropka p l. Jak co tydzień w poniedziałek widzimy się na kanale Oceniamy Deweloperów T V. Dzisiaj dużo tematów bieżących, czy to podwyżka stóp procentowych, czy to kuriozalny moim zdaniem list deweloperów do Komisji Nadzoru Finansowego. Dlatego dzisiaj do studia pozwoliłem sobie zaprosić naszego stałego eksperta, pana Adama Matusika z firmy Money for You, doradcę kredytowego oraz eksperta od tematyki nieruchomości. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
Zacznijmy może od takich podstaw, <laughs> czyli od, od podstawowego tematu, czyli podwyżka stóp procentowych bez zaskoczenia, trzy czwarte punkta procentowego. W dużym skrócie, co to oznacza dla rynku nieruchomości, dla osób, które chciałyby wziąć kredyt dla mieszkania. No i najważniejsze pytanie, czy to już zbliżamy się do końca tego cyklu pod, pod, podwyżek stóp.
Rada Polityki Pieniężnej kontynuuje cykl podwyżek, to już jest dziewiąta podwyżka. Tym razem, co ciekawe, była przewidywana dokładnie w tej wysokości, w jakiej została osiągnięta, czyli zero przecinek siedemdziesiąt pięć punkta procentowego. Dobiliśmy do sześciu procent. Należy się spodziewać, że jesteśmy, zresztą to wynikało z konferencji prasowej prezesa Glapińskiego po, po posiedzeniu Rady Polityki Pieniężnej, no, że gdzieś powoli zmierzamy do końca cyklu. Ten poziom stóp procentowych jest już naprawdę wysoki. To oznacza wzrost raty kredytów opartych o zmienny WIBOR w stosunku do tego, co było rok temu. Jak stopa procentowa, przypomnijmy, bo to było zaledwie rok temu, zero przecinek jeden procent wynosiła bazowa stopa procentowa, teraz mamy sześć procent. No to jest bardzo duża różnica i na raty kredytów to się przekłada na około dziewięćdziesiąt procent w górę. dziewięćdziesiąt procent w górę. To naprawdę się odczuwa. Myślę, że każda osoba, która ma kredyt hipoteczny opartą, oparty o zmienny WIBOR, no już nie ma możliwości, żeby tego naprawdę nie odczuła w budżecie domowym, no bo weźmy sobie liczby. No jeśli ktoś miał ratę trzy tysiące, no to teraz jego rata wynosi powiedzmy pięć tysięcy pięćset. No to jest po prostu kolosalna różnica. Oczywiście ta podwyżka no, ma uzasadnienie, bo rekordowa inflacja, która oficjalny wskaźnik za maj trzynaście przecinek dziewięć procent rok do roku, no to jest bardzo dużo i oczywiście Rada Polityki Pieniężnej musiała zareagować. Pytanie, ja to podnoszę od dawna, czy nie wylejemy dziecka z kąpielą? Musimy sobie zdać jeszcze sprawę z jednej rzeczy, to się chyba na razie nie przebiło medialnie, ale trzeba sobie powiedzieć, że stopy procentowe w Polsce w tym momencie są najwyższe w Europie. Nie mówię o Europie Wschodniej, no bo case Rosji czy Ukrainy to jest zupełnie, czy Turcji, to jest, a w Turcji są za niskie swoją drogą, bo tam jest czternaście procent, a inflacja siedemdziesiąt procent.
Czy Turcji?
Erdogan zamiast podnosić stopy, to je obniża, to jest zupełnie dziwny przypadek.
Tam było chyba czterech prezesów banków zwalnianych przez niego. Jak jeden obniżał i nie wyszło, to drugi podnosił i też nie wyszło, ale na marginesie.
Tak. Tak, tak, tak. Tak, no to to jest skrajny przypadek, ale powiedzmy w cywilizowanej Europie niedotkniętej konfliktem wojennym czy powiedzmy autorytarnymi rządami, no to my mamy najwyższe stopy. Udało się R P P prześcignąć Węgry i Czechy, które przez prezesa Glapińskiego są na każdej konferencji podawane jako przykład. Wcale według mnie nie trafione, bo my jesteśmy jednak większą i zupełnie inną gospodarką.
Wyższa inflacja w Czechach teraz jest zresztą, zdaje się.
Zgadza się, zgadza się, ale niewiele wyższe od naszej. Stopy mają odrobinkę niższe w tym momencie niż my, tylko musimy też pamiętać, że mała gospodarka wymaga wyższych stóp procentowych z reguły, bo musi przyciągać kapitał. Duża gospodarka z dużym popytem konsumpcyjnym może sobie pozwolić na niższe stopy procentowe. Więc gdzieś tam dochodzimy do tego, wydawałoby się, maksimum. I prezes Glapiński na konferencji powiedział, że jesteśmy bliżej niż dalej i że jesteśmy na dość wysokim poziomie. To mniej więcej są cytaty z tej konferencji. Wydaje się, i tak zaczynają eksperci już też przewidywać, analitycy rynku i bankowi, różne instytuty przewidują, że to będzie gdzieś sześć i pół, siedem i wydaje się, że to jest maksimum. I pierwszy raz, istotna rzecz dla kredytobiorców, pierwszy raz tak już bardzo wprost, bo to było zarysowane miesiąc temu na konferencji, a teraz prawie już wprost prezes powiedział, kiedy będzie stopy obniżać. I to też jest ciekawe, aczkolwiek ja jestem zwolennikiem bardzo takiej polityki otwartej Narodowego Banku Polskiego, gdzie rzeczywiście...
Chyba wszyscy ekonomiści są. Bank centralny powinien być przewidywalny, bo inaczej inwestorzy się po prostu boją, nie ufają, traktują nas niepoważnie.
Zgadza się. Zgadza się. Każdy wie, co Fed zrobi na najbliższym posiedzeniu, każdy wie, co Europejski Bank Centralny zrobi na najbliższym posiedzeniu, co zrobi R P P, to nikt nie wie. Aczkolwiek chyba się powoli ta polityka zmienia. No i prezes teraz zapowiedział, że w ostatnim kwartale dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku jest ta przestrzeń do obniżek. Ja oczywiście w tym momencie nie mogę być nieco złośliwy, bo to zapowiadam od kilku dobrych miesięcy, że jakimś takim dziwnym zbiegiem okoliczności są zapowiadane wybory parlamentarne na końcówkę przyszłego roku. I ja już to mówiłem chyba na jesieni zeszłego roku, że mam takie przeczucie, że wtedy stopy procentowe zostaną obniżone. No i jakoś tak, jakoś tak prezes Glapiński się w, ten, w to moje przewidywanie swoją wypowiedzią wpasował. Zobaczymy, ale wydaje mi się, że chyba polityka komunikacyjna się zmienia i wydaje mi się, że doczekamy się takiej konferencji prasowej po jednym z najbliższych posiedzeń, może to będzie lipcowe, może sierpniowe, może wrześniowe, gdzie prezes wyjdzie i powie, że to jest koniec cyklu podwyżek.
Co te kolejne trzy czwarte punkta procentowego mogą znaczyć teraz dla rynku nieruchomości, dla osób, które wzięły kredyty? Pierwsze pytanie, czy rynek kredytowy się nie załamie już zupełnie? No i drugie pytanie, co z osobami, które muszą spłacać? A tak jak pan powiedział, to jest już prawie podwyżka rat kredytów o sto procent. Czy tutaj mamy jakieś sygnały, że, że, że źle się dzieje, a może wręcz na odwrót, że jeszcze nie ma tragedii?
Jest to już bardzo duża podwyżka dla gospodarstw domowych. Mhm. Te ulgi, które są wprowadzane, czyli wakacje kredytowe, zapowiedź od pierwszego stycznia zmiany stawki WIBOR, one będą pewnego rodzaju ulgą i rzeczywiście będzie tak, że Myślę, że polscy kredytobiorcy na tym jeszcze poziomie to wytrzymają. Dlatego jestem od dawna zwolennikiem
Dzięki tej tarczy rządu, tak? Dzięki tym wakacjom kredytowym.
Wakacje kredytowe plus zapowiedź tego, bo też jeśli mamy pewność, że od pierwszego stycznia ta stawka się zmieni, to też kredytobiorcy mogą sobie ten budżet bardziej zaplanować, bo oni wiedzą, że trochę będzie lepiej w przyszłości. Aczkolwiek powiem rzecz bardzo ciekawą, której chyba, która się też nie przebiła medialnie, której chyba nigdzie nie widziałem, że osoby, które teraz zdecydowały się paradoksalnie na kredyt o stałej stopie procentowej, jest spore prawdopodobieństwo, czego chyba jeszcze nikt nie wychwycił, że nie zostaną objęte obniżką stawki WIBOR. Czyli jeśli teraz banki masowo na wiosnę proponowały kredytobiorcom przejście na stałą stopę, jak banki masowo coś proponują, to należy się dwa razy zastanowić. I teraz ja mam sygnały z banków, że osoby, które mają kredyty o stałej stopie procentowej, być może nie zostaną objęte obniżką WIBOR-u od pierwszego stycznia, no bo jeśli mają stałą stopę, no to, to przykro mi.
A w skali trzydziestoletniej w ogóle może wyjść, że oni zapłacą więcej, kiedy te stopy w końcu się obniżą, tak? Bo teraz no, <laughs> mamy taką sytuację, że one są jakie są i to też rzutuje na, na raty kredytów.
Tak, ale, pamięta, ale pamiętajmy, że, że stała stopa w Polsce oznacza stałą stopę na pięć lat tylko i też zawsze jest możliwość, bo dalej te kredyty można refinansować, można je przenieść, zmienić na zmienną stopę, jest dużo możliwości.
Mhm.
Jeśli chodzi o rynek nieruchomości, no to, to, to tu się dzieją bardzo ciekawe rzeczy na tym rynku i myślę, że jeszcze przed nami dużo ciekawych wydarzeń, bo z jednej strony mamy sytuację taką, że sprzedaż u deweloperów mocno spadła. Ja mam sygnały, że to jest spokojnie pięćdziesiąt procent w dół, ale deweloperzy póki co trzymają cenę. Więc pojawiają się jakieś nowe promocje, ale dalej trzymają ceny. Na rynku wtórnym ja współpracuję z kilkoma agencjami nieruchomości w ramach swojej pracy i też mam dostęp do wiedzy agentów z terenu. Ja już też mam sygnały od agentów, że oni widzą obniżkę cen na rynku wtórnym. Więc na rynku wtórnym, to zresztą co chyba w ostatnim materiale, który razem nakręciliśmy,
Zachęcamy Was do obejrzenia, to jest dosłownie sześć filmów wcześniej.
i tam już zapowiadałem, że będzie prawdopodobnie sytuacja taka, że najpierw obniżki ceny pójdą na rynku wtórnym i u małych deweloperów. Na rynku wtórnym już to zaczyna być widać. Poza tym nawet moi klienci decydują się, na przykład mamy takie sytuacje, że mój klient decyduje się na sprzedaż działki na Mazurach po to, żeby nadpłacić kredyt hipoteczny. Więc podaż tych nieruchomości na rynku wtórnym gdzieś się pojawia. Myślę, że w pewnym momencie będzie tak, że mali deweloperzy, szczególnie ci budujący na kredyt, przestaną to wytrzymywać i zaczną też obniżać ceny. Duzi deweloperzy według mnie będą trzymać. I to jest jedna strona medalu. Druga strona medalu jest taka, że mamy ciekawe rzeczy na rynku kredytów hipotecznych, gdzie prawie wszystkie transakcje w tym momencie na rynku nieruchomości są gotówkowe. Myślę, że w branży kredytów hipotecznych, no niestety, bo to jest moja branża, gdzieś o siedemdziesiąt procent Ruch spadł. Oczywiście on wróci, bo on musi wrócić, nie ma, nie ma co do tego wątpliwości, ale na dzień dzisiejszy tak to wygląda, że gotówka króluje na rynku i mamy bardzo ciekawy rynek najmu. Na rynku najmu w Warszawie przynajmniej dzieją się rzeczy niesamowite. Ceny bardzo skoczyły. Ja zachęcam do wrzucenia sobie w największe portale jakiegoś przykładowego mieszkania, jakbyśmy chcieli wynająć w Warszawie. Nieprawdopodobne, jakie są ceny. To znaczy ja widziałem mieszkania takie urządzone zupełnie P R L-owsko, gdzie za jedną noc chciano pięćset złotych.
No, to jest już kwestia tego, że mamy bardzo wiele gości z Ukrainy, oni mieszkań kupować nie będą.
Tak.
Nie są też to osoby, które chciałyby się u nas osiedlić, tylko których zmusiła sytuacja, więc na rynku najmu jeszcze nie mają zdolności.
Też nie mają zdolności.
Myślę, że na rynku najmu jeszcze tego rodzaju anomalie, o których pan mówi, będziemy mieli przynajmniej przez kilka lat, na pewno do dokończenia tego konfliktu i przegonienia Rusków do stanu sprzed dwudziestego czwartego lutego. Trzymamy oczywiście kciuki, żeby naszym przyjaciołom z Kijowa się to udało.
Myślę, że wszyscy chcielibyśmy, żeby to się skończyło jak najszybciej.
Powiedział pan bardzo ciekawą rzecz o deweloperach, właśnie kwestia kombinowania u nich przy cenach. Ja pamiętam rok dwa tysiące ósmy, kiedy tych cen za nic nie chcieli obniżać, więc na przykład dokładali B M W jeden do, do sprzedanego mieszkania. Polski Związek Firm Deweloperskich zrobił coś, co powiem szczerze wzburzyło mi krew, a gadaliśmy na ofie, że pana to wcale nie dziwi, czyli napisało list do Komisji Nadzoru Finansowego z prośbą o poluzowanie rekomendacji przy udzielaniu kredytów. Czyli chodzi o to, żeby osoby z niższą zdolnością kredytową, drodzy widzowie, mogły ten kredyt wziąć. Ja uważam, że jest to po prostu dawanie ostrego narzędzia osobie, która może sobie sama zrobić krzywdę. Wiem, że pan uważa inaczej. Dlaczego?
Myślę, że nasza wymiana zdań tu będzie bardzo ciekawa, bo ja uważam trochę inaczej. Tu chodzi o zmianę tak naprawdę rekomendacji S Komisji Nadzoru Finansowego, bo taka rekomendacja funkcjonowała i banki miały obowiązek sprawdzać zdolność, tak jakby zachowując bufor dwa i pół procent wyżej niż był poziom stóp procentowych. Czyli taki był obowiązek, że na wszelki wypadek jakby stopy procentowe wzrosły o te dwa i pół procent, to żeby tą zdolność klienta zbadać. Komisja Nadzoru Finansowego od pierwszego kwietnia, jeśli dobrze pamiętam, zaleciła, żeby ten bufor zwiększyć do pięciu procent. I teraz możemy, i myślę, że to jest słuszne stwierdzenie, że się z tym spóźniła. To znaczy taka rekomendacja miała sens tak naprawdę pod koniec zeszłego roku. Oni wypuścili ją późno, od pierwszego kwietnia, kiedy już troszeczkę jest po jabłkach w tym temacie. I teraz w momencie, kiedy doszliśmy i wszystko wydaje mi się, że wskazuje na to, że jesteśmy gdzieś przy końcu tego cyklu podwyżek, to badanie zdolności, bo ta rekomendacja wprowadza pięć procent wyżej, tak? Czyli było dwa i pół, to teraz banki muszą badać zdolność tak jakby było pięć punktów procentowych wyżej. Czyli w przypadku stóp na poziomie sześć procent, no to tak naprawdę jedenaście procent. Oczywiście wszystko się może wydarzyć i rynki już widziały bardzo dużo rzeczy.
E, oczywiście skrajnym przypadkiem jest to, że na przykład konflikt zbrojny by dotarł aż tutaj. Ja myślę, że wtedy mielibyśmy chwilową panikę. Ja nie wierzę w jakąś eskalację tutaj konfliktu, szczególnie, że Rosja już na to nie miałaby siły. No ale to jest geopolityka, o tym nie będziemy rozmawiać, bo to inny temat.
Tak, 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 oczywiście.
Ale te pięć punktów dodatkowych wydaje się w sytuacji, kiedy jesteśmy pod koniec cyklu podwyżek, jednak za dużo. To znaczy jest tak, że są, ja mam klientów, którzy chcą nabyć mieszkanie, mają przekonanie, że są w stanie regulować ratę, mają potrzebę mieszkaniową i nie mogą tego zrealizować, bo to badanie zdolności jest bardzo restrykcyjne. To znaczy rzeczywiście jest restrykcyjne. Ja osobiście uważam, że nie ma przesłanek w tym momencie, o ile były pod koniec zeszłego roku, do tego, żeby utrzymywać tak rygorystyczną rekomendację. Ja byłbym skłonny poprzeć tezę, że moglibyśmy wrócić do dwóch i pół procent, które było poprzednio. I też jeszcze w tym liście była zawarta ciekawa kwestia dotycząca kredytów o stałej stopie procentowej. Bo tam postulowano, że skoro to jest stała stopa procentowa, to można to jeszcze obniżyć. I postulowano albo w ogóle zniesienie tego bufora, albo na przykład obniżenie do jednego punktu procentowego. To już jest temat bardziej dyskusyjny, bo o ile rzeczywiście ma to z technicznego punktu widzenia uzasadnienie, no to osoby, które wezmą teraz kredyt o stałej stopie i wezmą ten kredyt na górce i motywowane na przykład tym, że zdolność by była lepiej liczona, no to potem jak stopy procentowe zostaną obniżone, to zostaną z wyższą ratą. Więc to też by było trochę nie fair wobec tych kredytobiorców, którzy by taki kredyt wzięli. Więc tu byłbym trochę sceptyczny. Ma to niby uzasadnienie, ale potem te osoby za rok, dwa mogą mieć problem. Byłbym za obniżką jednak powrotem do poprzedniej rekomendacji. K N F się spóźnił, wypuścił ją pierwszego kwietnia, powinien wypuścić, nie wiem, pierwszego listopada. No i teraz powoli ona traci uzasadnienie. Uważam, że od pierwszego, nie wiem, lipca czy sierpnia moglibyśmy wrócić do dwóch i pół.
No, tu też z takimi fachowymi argumentami ciężko polemizować. Zwłaszcza też, że ja, tak jak pan, mam bardziej liberalne poglądy, jeżeli jest dwóch dorosłych ludzi z umowami o pracę, to nie chciałbym im absolutnie zabraniać, prawda, wzięcia kredytów, tylko niech potem z moich podatków sobie nie życzą, żeby, żeby, żeby to jakoś spłacać, czy, czy, czy robić jakieś dopłaty, jak to było z frankami. Natomiast no, to, co mnie osobiście zmierziło w tym liście, to jest to, że jedną kwestią jest oczywiście to, że są kredyty, natomiast wydaje mi się, że samą intencją napisania takiego listu było to, że spada popyt, tak jak już rozmawialiśmy, spada popyt na, już ludzie się po prostu nie rzucają na mieszkania od deweloperów czy, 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 czy z rynku wtórnego. No i tutaj wydaje mi się jednak, że deweloperzy mają narzędzia, żeby zachęcać po prostu klientów gotówkowych, które jeszcze trochę mamy. To nie jest tak, że zupełnie zbiedniliśmy, do zakupów mieszkaniowych. Czy to mniej zabudowywać działki, żeby, żeby nie były tak wciśnięte, czy to troszeczkę obniżyć swoje marże, które no, nie są rekordowe, to też jest mit, ale są na, na, na poziomie powyżej średniej, bo mówimy tutaj o dwudziestu siedmiu ośmiu procentach marży. No tymczasem oni piszą do K N F-u po prostu, żeby, żeby ludziom na granicy ryzyka kredytowego obniżyć wymagania, żeby oni dostali te kredyty. No ja <laughs> myślę, że jeżeli po prostu ceny nieruchomości by spadły, to automatycznie więcej osób by uzyskało taką zdolność kredytową.
Tak i nie. To znaczy powiem tak, że częściowo się zgadzam, częściowo nie. Deweloperzy dobrze zdiagnozowali y, częściowo przyczyny spadku popytu. To znaczy częściowo na pewno jest to to, że kredyty są drogie i trudno dostępne. Z drugiej strony atmosfera niepewności, o tym już deweloperzy nie mówią, no bo to, że my nie wiemy, do jakiego poziomu dojdą stopy procentowe, to, że mamy konflikt w Ukrainie, który nie wiadomo jak się potoczy, no to jest czynnik niepewności, którego oni nie, nie są w stanie wyeliminować. I teraz ja z jednej strony uważam, że nie fair jest trzymanie takich, oni nie dostosowują cen do, cen do warunków realnej gospodarki. To znaczy, ponieważ dysponują szczególnie duzi deweloperzy dużym kapitałem i są w stanie tak naprawdę często nie sprzedać żadnego mieszkania, nie wiem, przez rok czasu i też będzie w porządku.
Dodajmy też dlatego, że mają bardzo dobre wyniki giełdowe. To, to, to są świetne wyniki giełdowe firm. Nawet jak ostatnio był tam jakiś spadek o ćwierć, o pół procenta, to jesteśmy w sytuacji, gdzie dzieje się to po wzrostach rzędu trzydziestu czy czterdziestu procent na przykład.
Ja uważam, że trochę jest nie fair ze strony deweloperów, że oni nie dopasowują tych cen i trzymają po takich cenach. To im się bardziej opłaca, nie chcą tego obniżać. Uważam, że, że powinni bardziej dopasowywać do sytuacji rynkowej. Z drugiej strony, jeśli chodzi o cofnięcie tej rekomendacji, to ja nie staję po stronie deweloperów, bo nie o to mi chodzi. Chodzi mi o to, że ja staję po stronie zwykłych obywateli, którzy mają potrzebę mieszkaniową i przez bardzo takie wygórowane kryteria zdolnościowe nie mogą nabyć mieszkania, bo my nie mówimy tylko o rynku pierwotnym, przecież mówimy również o rynku wtórnym.
Oczywiście.
Nie jest tak, że jest inaczej badana zdolność przy rynku pierwotnym i przy rynku wtórnym. I teraz to nie o to chodzi, żeby deweloperom, mówiąc kolokwialnie, zrobić dobrze, tylko żeby zrobić dobrze obywatelom, tak, żeby oni mogli ten kredyt osiągnąć. Z jednej strony dostrzegam to, że deweloperzy grają trochę nie fair, nie schodząc z tymi cenami i bardziej im się opłaca przetrzymać, bo wiedzą, że to, to samo mieszkanie w końcu sprzedadzą. Sprzedadzą na przykład za rok, ale sprzedadzą po tej cenie, po której chcą i wolą trzymać. Ale z drugiej strony dostrzegam problem wśród klientów, a mam dużo klientów na rynku wtórnym, którzy no, potrzebują to mieszkanie kupić i, no, i jest z tym problem.
Ale czy nie mamy jednak takiego ryzyka, odchodząc od e, tematyki nieruchomości, że jednak z tą polską gospodarką, no między innymi przez tą spiralę z jednej strony podnoszenia stóp procentowych, z drugiej strony wydawania pieniędzy na socjal, e, no może w przyszłości dziać się coraz gorzej i jednak tego rodzaju rekomendacje K N F, które jak rozumiem uważa pan za trochę przestarzałe lub nie, niedopasowane po prostu do aktualnej, nietrafione z czasem właśnie, że one są pewnego rodzaju zabezpieczeniem, żebyśmy nie mieli znacznej grupy zadłużonych obywateli w sytuacji, w której na przykład nadejdzie kryzys albo, albo na jakieś inne nieszczęście w, w gospodarce czy w krajowej ekonomii.
Nietrafione z czasem. Zły timing. Ja myślę, że ka- każdy kryzys uczy. I ten kryzys również uczy i mi się wydaje, że to jest też w jakiś sposób taka niechciana lekcja, ale jednak lekcja dla obywateli, jeśli chodzi o poziom zadłużenia.
Bo wzrost, ten wzrost stóp, których się nikt nie spodziewał, uczciwie ja też się nie spodziewałem, że dojdziemy do takich poziomów, pewne rzeczy było ciężko przewidzieć, chociażby wojnę. To jest też na, nauczka, ja myślę, że wszyscy to czują i że obywatele nie, nie mają potrzeby być uczeni jeszcze bardziej, bo oni już wiedzą tak naprawdę na tej nauczce, że nie można się za bardzo zadłużać. Teraz chyba, żeby się pojawił, bo ja widzę tylko jedno ryzyko, bo ceny najmu bardzo skoczyło i ktoś, kto byłby może trochę, bardzo, trochę bardziej nieodpowiedzialny, mógłby stwierdzić, że teraz się zadłużę, pokryję to ceną najmu, która rośnie mocno i wtedy mamy taki hazard na rynku nieruchomości.
A to już się dzieje. To pan u mnie mówił w programie właśnie o tym, że pierwsze osoby, które mają problem ze spłatą, to nie są tam Polacy, którzy sobie wzięli kredyt na mieszkanie, żeby mieszkać, tylko to są właśnie tak zwani fliperzy od siedmiu boleści, którzy <laughs> zarabiają zupełnie średnio, wzięli kredyt tak, że nie są w stanie go spłacić, ale liczyli na wynajem.
Prawdziwi, prawdziwi fliperzy to są fliperzy, którzy flipują za gotówkę albo swoim kapitałem, albo kapitałem inwestycyjnym, bo też są inwestorzy, którzy się tym zajmują.
Za gotówkę, a nie za kredyt oczywiście. Mhm.
Raczej w Polsce rzadko się robi to na kredyt. Co ciekawe, tutaj większe ryzyko jest w Stanach Zjednoczonych, gdzie popularne jest flipowanie na kredyt. W Polsce tutaj pod tym względem raczej się tym zajmują albo osoby z kapitałem, albo które mają inwestorów, ale to jest, jeśli chodzi o ten najem, to to jest jedyne ryzyko, jakby w Polakach gdzieś przyszedł pomysł, że ceny najmu są tak wysokie, że ja się zakredytuję pod te ceny najmu. Bo pamiętajmy, że sytuacja na rynku najmu też jest sytuacją przejściową. To znaczy, to nie jest tak, że jak mówiłem o niskiej jakości mieszkaniu w Warszawie, które za pięćset złotych za dzień w tym momencie gdzieś tam hula po rynku i się, co ciekawe, wynajmuje, to ta sytuacja też nie jest wieczna i będzie tak, że na przykład gdyby ktoś wpadł na taki pomysł, może zostać z wysokim kredytem, ceny najmu spadną, wrócą do normalności, to już nie będzie pięćset, tylko będzie na przykład dwieście pięćdziesiąt złotych, połowa tego, a ratę trzeba będzie płacić.
Oczywiście.
Więc ja takie pomysły odradzam, wszystko trzeba robić z głową, ale dalej jestem zwolennikiem tego, że jeśli ktoś ma potrzebę mieszkaniową, no to nie może być tak, że kredyt jest aż tak niedostępny, że naprawdę trzeba stawać na głowie, żeby coś zrobić. Jeśli na pięćset tysięcy kredytu w tym momencie trzeba mieć jedenaście tysięcy złotych dochodu na umowie o pracę, to uważam, że jest to trochę przesadzone.
Tu na pewno się zgadzamy i życzymy naszym widzom, żeby ta, zwłaszcza tym, którzy chcą kupić mieszkanie, żeby sytuacja jak najszybciej wróciła do jakiejś względnej normy. My już się dzisiaj z Wami żegnamy. Bardzo Panu dziękuję, Panie Adamie, za kolejną wizytę w naszym studiu. Zachęcamy do subskrybowania naszego kanału.
Dziękuję bardzo.
Widzimy się tradycyjnie za tydzień. Do zobaczenia.